W Miejskiej Bibliotece Publicznej Centrum Wiedzy w Bolesławcu odbędą się Dni Otwarte Funduszy Europejskich.
dziesiątego i jedenastego maja zapraszam Państwa na Dni Otwarte Funduszy Europejskich do Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy. W tych dniach skumulowaliśmy wiele atrakcji, wiele różnych działań. Będzie bardzo ciekawa oferta dla ludzi, którzy się zajmują, interesują różnymi działaniami. Zapraszam na przykład na stoisko klubu Wegefanów. Będzie działała grupa Sfera Fantastyki, czyli gracze R P G i fantasy. Będą, będzie można sprawdzić się w sztuce artbook, która jest bardzo ciekawą techniką wykonywania ozdób przestrzennych ze starych, zużytych już książek. Zapraszam Państwa w piątek od dziesiątej do osiemnastej, w sobotę od dziewiątej do czternastej.
W ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich odbywać się będą również spotkania z żywą książką. Każdy może przyjść i porozmawiać o życiu i twórczości naszych lokalnych pisarzy. W piątek odbędzie się spotkanie z Sebastianem Zielonką, Katarzyną Pranicz, Danutą Maślicką, w sobotę z Iwoną Banach. Szczegółowy program znajduje się na profilu facebookowym Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy w Bolesławcu.